A pan był dziewicą.
To męska dziewica była. Cześć, witamy was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Wojtek, ze mną jest Podmiot.
Jestem. Cześć. Dzień dobry.
Tak, i witamy was oczywiście w kolejnym odcinku z gry Prince of Persia Dwa Trony.
Siema. Trony, tak.
Ale patrz, jak to fajnie brzmi, dwa trony, to jest tak, jakbyśmy we dwoje na kiblu siedzieli. Znaczy na dwóch oddzielnych. Dwa trony. Że wiesz, o co chodzi. <laughs>
No nie lepiej tak dwa fotele i przed telewizorem.
No można i tak.
Też trony. Boże, u ciebie wszystko się sprowadza do łazienki ostatnio.
A jak gdzieś widziałem... <laughs> Jak gdzieś, wiesz co, widziałem jakieś zdjęcie kibli dla Amerykanów, takich wielkich, nie wiem, czy też widziałeś.
Tak, widziałam.
<laughs> Boże, jaką miałem pompę z tego. U.
Masakrują się.
To conquer a city is one thing, but to do so with such violence and cruelty is something else entirely. I will return every blow he has landed against my kingdom.
Tak, tak, książę.
We are close, Prince, so close.
Twoje królestwo.
Let us make him suffer.
Tak, twoje, ale nikt ci go nie odda.
O tak!
Och, ale się stęskniłeś.
Tak. Jak najbardziej.
Jaki parszywy jesteś?
Yy, jak tu zejść? <laughs> A, tutaj mamy to i to. Czekaj, tu się chyba dało... Jak to się... Yy, czekaj, którym to się E?
E.
Tak, E. What the hell? Rzucił mną cwaniak.
Jest silniejszy od ciebie.
Nie, nie. A to jest pies! Ale wiesz co, ja już nie pamiętam tego momentu.
My tutaj nie doszliśmy. Myśmy ten, tamten odcinek, co myśmy poprawiali, to też przy zapisie skończyliśmy i dalej nie szliśmy.
Tak? Też skończyliśmy w tym miejscu?
Tak, myśmy dalej nie szli.
Czekaj, ja muszę kurde jak najszybciej tutaj przejść, bo kończą mi się piaski. Ej! What the hell? To się tego nie łapie?
No to gdzie pójdziesz?
Właśnie... No.
Gdybyś się tak szybko nie wiercił, to bym może zobaczyła. A ty ganiasz, jakbyś sraka miał.
<laughs>
No jak już tak rozmawiamy dzisiaj o tych problemach gastrycznych.
No ej! On się sam puszcza!
Człowiek puszcza? A tutaj pokaż, stań przy tych drzwiach.
Może mam jakiś klosz? Nie, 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 tam się nie da. No co tu masz? Tu nic nie ma.
Wyglądały tak, jakby się w nie y, sztylet wbijało. A może na środek tam sobie skocz?
Nie, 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 nie. Znaczy zobacz, tutaj są te. Widzisz te, co my się możemy kręcić, ale...
Aha.
Ale... Nie no, tu się raczej na pewno trzeba wskoczyć na to. Tylko kwestia jest tego, że on się jakby... I ty sama widzisz, on się jakby łapie, ale się puszcza od razu.
No tak, widzę to.
Może to jakiś bug gry, albo ja mam coś wciśnięte?
Albo to... A spróbuj po prostu skoczyć do tego, a nie biec po ścianie.
Nie. No teraz to już klops. <laughs> Teraz to już koniec.
No i pasztet.
Ach, ciekawe, dlaczego tak się dzieje, ale faktycznie nas tu jeszcze nie było.
No.
<clears throat>
No coś nowego dla nas w końcu.
Tu masz rację, nas tu jeszcze niestety nie było.
Może nie skacz w tamtą mańkę.
Ale ja tu nie mogę nigdzie indziej z- przejść.
A w drugą stronę nie mogłeś?
No właśnie nie. Kurde, ja już wiem, co tu trzeba zrobić. Trzeba tym łańcuchem go. Dziada jednego.
O, łańcuch nam się przypomniał, fakt. Zapomnieliśmy, że my tą mroczną stroną jesteśmy.
Już zabity? Zabity. No dobra. Czyli mówisz, żeby po prostu wskoczyć, tak?
No tak na prosto, tak hop i hyc.
<clears throat>
No.
O, którym to się... <laughs> Zapomniałem. Którym to?
Prawym.
Ej, nie! Właśnie nie! To C albo E robiło.
Nie pamiętam.
Kurde, ja właśnie też. No nie mogę się tego złapać, ale klops. No nie!
Normalnie pasztet już sraka dzisiaj. No bo ci się piasek zaraz skończy.
Nie. No już zaraz mi się skończy. A, tym się łapało, dobra.
No to...
E.
No. E.
O, i teraz trzymamy E i świetnie, już po nim. Bez lipy.
No i przynajmniej piasek jest nowy.
O!
Dzień dobry.
Nie za dużo? Ja się zastanawiam, skąd oni w ten piasek wyssają.
Nie dociekaj.
Jest w sumie na nie... O! Czemu to tak? O, mogę zwolnić czas, to spoko.
Dobra, ten leży.
No przynajmniej po jednym.
Kurde, zabił mnie.
Wredny szuja.
Czekaj, teraz pytanie, czy uda mi się chociażby ten dzbanek... Nie, nie bij go! Dzbanek! Fuck.
<laughs> Jezu, jeszcze cię maltretuje pośmiertnie.
Oh. Zapomniałem, że tutaj ten piasek się kończy i jest klops. Kurde, odtąd zaczynamy. Ale już przynajmniej jest okej, bo już wiemy co i jak się robi.
No ale już wiesz, no, to już szybciej pójdzie.
No chodź tu, psie. Wiem, że stąd wyjdziesz. Zjeżdżaj. No, teraz idzie szybciutko. Ale sami wiecie, no to, tak to jest, jak człowiek ma dłuższą przerwę od czegoś, niestety, no.
No teraz już nie zwalaj, bo już jeden odcinek za nami.
No jeden, ale nie, grali, nie grałem tą, tą, tą formą.
No mroczną.
Więc wiesz, o co chodzi.
O, patrz, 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 patrz.
O! Spadł, świetnie.
Jak nam przykro. Dźgaj go, dźgaj go.
Nie, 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 czekaj, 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 ja muszę... A, niepotrzebnie włączyłem zwolnienie. Ale muszę sobie życie odrodzić. Dobra, super. I tamten nam już nie groźny i teraz mogę pociągnąć. Hop.
Dokąd dalej?
E, chyba tu.
Mhm.
Nie, drogi raczej nie... Stój.
Może nie spadaj tak poniekąd.
O, ja nie mogę tego wyciągnąć.
No musisz jakoś.
A, czekaj, bo tu się można było przecież w ten sposób też. Dobra.
Jakie sprytne.
No. Teraz gdzie? Aha.
A to nie pamiętałam, że po lampach można.
Hop. Hop. A, mogłem go przecież po cichu zabić.
No jeszcze to niech wyleciał.
Tu jest jeszcze... A, to jest pies!
Ty patrz, że ty masz mało życia. Dobra, już masz pełno.
Spoko. Nie, dobra. Poszło ładnie.
No, już się bałam.
Też się bałem.
<laughs>
<laughs> Nie ukrywam. No nie, tutaj nas stanowczo nie było. Wow.
Babylon's last line of defense, fallen.
Lekka masakra. Eee,
These men served my family well.
teraz gdzie? Tam?
With their defeat, the city is Fully in the hands of the Vizier.
Tak.
Okej, nie spodziewałam się, że tam się można złapać.
No jak widzisz, można. Hop. Dobra. Tutaj musimy koniecznie chyba... Nie... Chociaż nie, to chyba się nie schodzi na dół. To chyba teraz musimy wejść tutaj. O.
Tam ktoś stoi.
I tego tu po cichu zabiję, o ile mi się uda. Tam jest drugi za nami jeszcze.
Ale to taki idiota trochę jest, skoro on nie słyszał, że kolega mu morduje za plecami.
No pewnie. Ale co tam? Ale co tam, wiesz. Mm.
A co się będę niej przejmować, to on zginie, ja później.
Oczywiście. E, wiesz co, czekaj. Odwróćmy sobie to życie, bo...
No, bida troszkę.
Może być klops. Wow!
Ło, piękne to było.
Mamy jakiś kamień i nowych przeciwników.
No właśnie tak patrzę, że tych cymbałów to ja jeszcze chyba nie znam.
A nie, byli! Przecież to są ci z tego.
Oni na placu byli przed Rydwanem, nie?
Z... Oni byli w kanałach.
Oh, they do not seem to like the light.
No gdzieś byli, no.
No, gdzieś byli.
Lead them into the light!
Dawno to do końca nie pamiętam.
Strike while they are blind!
Aha, czekaj, czyli oni w świetle są... Jeszcze mnie poinformował, że oni w świetle są ślepi. Ale jakoś tak...
A gdzieś coś było.
Nie wydaje mi się, żeby jakoś to na nich tak mega działało. W sumie tutaj można robić cały czas coś takiego.
No na nich to tak, na innych przeciwników to nie bardzo.
No nie bardzo. Szkoda, że tu nie mam żadnego słupka takiego mniejszego, to moglibyśmy, wiesz co zrobić. Darka dwa.
Tak. Jak ja to ostatnio nazwałam Darek z Wiagrą.
Nie, ja bym mógł całą grę grać tą postacią, gdyby nie kończyła jej się życie. Naprawdę.
No ale to postać jest no wygodna, jak nie patrzeć, nie?
Hmm. Tylko niepokoi mnie jedna rzecz. A nie, chyba się już wykończyli. To jest chyba ostatni. Tak. Mamy skrzynkę.
A tam grafika pewnie.
Kredyty. Tutaj nie ma grafik.
A no tak. Szkoda. Ja tak grafiki lubiłam.
<laughs> O. Dobra, lećmy. Hop. Oho!
Mieloneczka.
Taka karma. Nie zmielą mnie, bo ja sobie włączyłem slow motion.
No ja lubię mieloneczki.
No chyba nie!
<laughs> <laughs>
Mam nadzieję, że ja nie będę musiał z nim walczyć. Nie, on chyba sobie...
Dosyć tego dobrego.
On chyba sobie poleciał gdzieś.
<laughs>
Cwaniaczek.
No wiesz, wcześniej czy później chyba będziesz i tak musiał.
To, to na pewno, ale przynajmniej teraz go nie ma.
No to popatrz się może do góry, tak poniekąd.
Nie, gdzieś spierdzielił cwaniak.
No.
Dobra, to musimy coś pchać. Aha, musimy zategować wodę.
No to pchaj, pchaj.
Pcham, pcham. Okej. Super. Nie mam piasku. Teraz mam pełny.
No. Nie przeżywaj.
O! Co to za krwiożercze?
A panowie co tu?
To nie są panowie. To są, pamiętasz, że są podobne do tych w poprzedniej części, tych takich upiorów, które do panienek.
Panienek.
Nie, nie do panienek.
Do tych, tych
Tam były takie upiory.
It's a good thing you have plenty of time.
ninja.
Nie, tam były jeszcze też takie, co się do ciebie przytulały.
Nie?
Takie upiory, pamiętasz? Czy nie? Chyba nie.
Znaczy, na pewno ich widziałam. No.
No to, to, to wiem.
Ale tak teraz, czy ja ich na pewno widzę, to nie wiem. W sensie w mojej wyobraźni.
Hmm. Tu?
No próbuj.
Every time I reach him, he slips away.
Tu.
Why will he not just stay and fight?
I teraz tam?
It would make things so much simpler.
Jest tutaj. Aha, i teraz
It is not always about combat, Prince.
Do góry?
od ściany.
Some battles are waged in other ways, on other terms.
Hop.
I fear we have underestimated our opponent. Let us not make the same mistake a second
Tutaj ja bym poszedł jeszcze wyżej.
No idź, idź, bo tam widzisz, tu gdzieś chyba będzie
time.
Tak, my wyżej musi- możemy wejść, ale zobacz, co tu jest.
wychodzić. No.
Tu coś jest.
Już ci się zachciewa.
Tak. Coś mi się wydaje, że to będzie a la bonus. Coś w tym stylu.
A jak my później będziemy tam musieli wracać,
To zobaczymy. Nie, tutaj na pewno jest bonus. Życie nam się zwiększy, tak.
to siorbaj.
Super. <coughs> Tylko co mi po tym życiu? <laughs>
No w sumie.
Co mi po tym życiu, jak jeszcze musimy event przejść?
Dam radę. To tylko mieloneczka. My to przyzwyczajeni już poniekąd.
Tylko.
<laughs>
Kurna, wymyślili. Ktoś naprawdę miał chore sny, tworząc tą grę.
Oj, sny jak sny, pytaj co ćpał.
No właśnie.
Może pożyczymy i wtedy będziemy grać.
<laughs> Chyba nie zniósłbym tego. <laughs> Ale nam kurna dużo dało, Jezus.
Oj, zawsze coś, nie narzekaj.
Majątek. Umrę na pierwszych lepszych psach. I się skończy.
Nie, bo uciekniemy. Od psów i tak uciekamy, ja to noszę.
<laughs> O ile, o ile będziemy mieli możliwość ucieczki.
No też.
Aha, ja muszę teraz od nowa do góry, no dobra.
No, dlatego mówiłam.
No ale jakbyśmy nie poszli po życie, to wiesz. <coughs> Potem byłoby nieciekawie. Eee, to było dziwne.
No tak nie do końca sprecyzowane, wiesz?
O, teraz mi się złapało. A, mogę tak do góry doskoczyć, okej. Dobra. I tutaj chyba jest...
Tak trochę namałpiszono.
Tutaj mamy hop. Hop. Super. W miarę się udało, aczkolwiek nadal mnie niepokoi ten wezyr. O, dawać piasek.
Ja tak się spodziewałam, że coś na nas tu wyskoczy, wiesz?
Ty już lepiej nie przewiduj. I nie spodziewaj się. Bo jestem pewny, że...
A co mam znowu wy-, zawyrokować jakieś przesunięcie premiery czy
Ale cię
The lord had finally
coś?
tnie!
fallen, and none were left to come to the
Ciebie
Nie.
prince's aid.
straszliwie też, ale ja
No ale już chyba
He was now
nie narzekam.
się ustabilizował.
his only hope. If he failed, his entire world.
O. Nie wiem, słyszysz już mnie dobrze?
For the vizier was not content to
Madzia.
No, tak poniekąd.
simply be a king.
No to dobrze.
No.
Ważne, że ja cię dobrze słyszę.
He fancied himself a god.
No, to.
Oj, nie podobają mi się te wrota.
The question now was whether the prince realized the position he was in.
Nie ciekawi cię to?
And if he did, would he accept this responsibility?
Wchodzimy do jakichś tych tuneli.
Would he become a hero?
O, dobra, tu po ścianie na pewno.
Mnie by w sumie woda interesowała, wiesz? Coś się dorwał.
No nie wiem, tam coś jest za tymi drzwiami, ale nie wiem co.
Zajęte. No.
<laughs>
Nie widzisz, że lampka tam się świeciła?
Kurczę. Nie, dobra, nie idę na dół, bo coś mi się wydaje, że to nie tędy droga.
Idź z drabinką, ona taka ładna.
O! Coś się z grafiką zmieniło. Mamy wodę. Masz, chciałaś wodę, to masz.
No tak zapobiegawczo, nie?
Shall I continue? Good.
Tak, tak, tak.
This is a fine place to start material.
O, jak możecie zobaczyć, nasz ostatni save był z ósmego grudnia. <laughs> dwudziestego pierwszego.
No.
Nie, czy dwudziestego drugiego?
Wtedy próbowaliśmy, nie?
Jakoś tak. Tak, to był ten motyw właśnie z tym odcinkiem, który nam nie wyszedł.
Are you all right?
He has escaped.
Niestety poszedł pod strzał.
And you, what of the troops?
No, do kosza.
Dead. All dead. But I saw the vizier, or whatever it is, the cub.
A jak to ładnie zobacz, jak mu ta ręka wchodzi w jej rękę.
He flew towards the palace.
Then we know where to go.
All right.
Rękofilia?
But I seem to be, well, stuck.
Może, nie wiem, widzę, że ten ma...
<laughs> Biedny.
Open this door?
I understand the principles of courtesy, but I think
Biedny pan.
No
you're taking
Rage of Darius!
przestań, ostra impreza w nocy była.
far.
Rage of Darius! O kurde. Niepokoją mnie tylko te dziwne błyski grafiki. Gdzie ja mam pójść? Są jakieś schody?
Idź może tam do tych swoich drzwi zapukaj znowu.
Nie. Nie.
Może gdzieś z brzegu się złapać właśnie.
A, już widzę. Zobacz, tam trzeba przeskoczyć na tamto.
Mhm.
Hop.
No i poszło.
I tutaj rozumiem, mam przeskoczyć na to, tak? Tak. I tutaj na sam dół. Jeszcze się odwróćmy. Jest dwóch panów.
Właśnie miałam mówić, że dawno walki nie było żadnej.
Kurde. Tamten chyba nas wyniucha, coś czuje, nie? Tak.
Mm. No to wiesz, już po przykładzie tych braci z balkonu uważa na siebie.
No, no zabity. Z lipy.
A nie będzie gdzieś teraz tego balkonu?
Czego? O, właśnie nie wiem.
Bo też w sumie dawno był.
Może być, wiesz? Ale nie widziałem tutaj, jak byliśmy na tym większym widoku. Żeby tam coś było. Jaki ładny koszyk. Chcę taki w domu.
I co, kota tam będziesz trzymał?
Nie, węża. Kobrę. To jest takim fletem.
A, a kota będziesz yy, pasł jako pokarm dla tego węża.
Nie, no co ty? Prędzej kot zje węża.
No co to? No zależy jaki wąż.
No. Rzeczny.
Tu dudu, tu dudu.
<laughs>
Dlatego mówiłam, że trzeba radio założyć i samemu występować.
Przypomniało mi się to. <laughs> Hmm. No podejdziesz? Bo chcę cię zabić.
On taki chyba niechętny.
Podejdzie. No.
Tylko pytanie, czy ty go wyczujesz?
Nie czuję. Już lepiej sobie jednego zabić w taki sposób, a potem nie mieć problemów z innymi.
Ej, ty brutalny.
Uda mi się Darka dwa?
Uda. <laughs> Ty masz jakąś...
<laughs> A ty stoi się gapi, co ja robię?
Ty masz jakąś więź emocjonalną z tym słupem.
Czekaj, to się jakoś, jakoś inaczej. Jak to się robiło z tym atakiem przy słupie, kurczę?
Nie pytaj mnie. Ty masz z nim więź emocjonalną, to i tak ci nie wyjdzie.
Nie dam ci się zabić. Spalaj.
O, się rozsypał.
Ale wiesz co? Ciekawi mnie.
Well, that was entertaining.
Ten... A nie tak. Jakby to tu... A, czekaj, to jest... Aha, dobra. To nie, nie trzeba na środek słupa, tylko na bok słupa. I on się wtedy obkręca. Dobra.
Okej, to będziesz wiedział na przyszłość.
Tak, na przyszłość będę wiedział.
Chyba że znowu ci jakiś słup zauroczy.
Z tym bywa różnie.
Patrz, patrz, patrz! Tam na górze wisielec jakiś śliczny jest. Po prawej. O, za plecami twoimi.
No tu też jest.
Ale tamten ładnie wisi.
Gdzie?
O tu.
A, tam tacy sami są.
<laughs>
Gdzie teraz? Do tyłu?
Do wisielca?
Nie. O.
Na słup i do słupa.
Czekaj. Poczekaj, wiesz co, bo tu mamy też tą, zobacz, tą do przesuwania, może to trzeba tutaj. I tutaj jakoś wskoczyć na tą ścianę, cholera wie.
No patrz, jak tam masz, będziesz na jednym słupie, nie doskoczysz do drugiego? Tam z wisielcem?
A czekaj. Tu jest jakby... A, on się tego nie łapie. Ho, ho, ho.
Bo to jest wyżej.
No właśnie, to jest wyżej. Ale tu musi... Do czegoś jest ten koszyk, wiesz co, chyba musimy go przesunąć tutaj i tam będziemy mogli tam wskoczyć.
No to próbuj.
Spróbujemy. O, ale mocny ten kosz, aż tłucze szkło.
<laughs>
Nie, przepraszam, to nie jest szkło. To jest ta, jak to się nazywa.
Może tam już twój wąż siedzi.
A może, już wiesz, taki wykokszony.
<laughs> A miałeś na myśli tę glinę?
Glina, glina, tak, gliniane. O Boże. No, podejda, podejda, nie? No to nie. To żegnam panu.
No to słupa nie masz nigdzie.
No, już musiał zauważyć cwaniaczek. Ja wiem, że nie ma słupa.
No i co z tego, że zauważył?
<laughs> Darka dwa nie zrobimy niestety. Ale tutaj mamy tego.
Naciska.
Mm, może zmienię sobie na wszelki wypadek. Yy, to są w ogóle dwie, dwa naciski. Nie wiem, czy zauważyłaś.
Mhm.
Dobra, co nam to otworzy? Aha, wypuszczają. Tak, widzę cię.
Thank you, Prince.
Of course. The problem is, now I am trapped.
Ale on ma te barczyste ramiona.
Just like a woman, solving her problem creates a new one for you.
No.
Allow me to return the favor.
Jeszcze ta rozdzielczość graficzna.
Tak.
<laughs> No kombinuj, jak mnie stąd wydostać. No tak. Wąż!
You were saying...
Go on, then.
Dużo tych węszy tutaj. No dobra, jedno jest odkryte.
To dobrze. Wiesz, zawsze jakieś zwierzątka w grze. Chociażby i wymyślone.
Teraz, no tak, teraz drugie. Teraz pytanie, czy to się szybko zamyka, czy wolno? Eh, wystarczająco szybko.
Katurlu i poszło.
Tu coś jest. No ale ja nie wiem, co on ma do tych... <laughs>
Od ciebie się nauczył, wiesz?
Nie! Kurde, wyrzuciłem broń. Ech, dobra.
Ty teraz radź sobie bez.
Nie no! Co ty? A tu nie ma jakiejś broni? Może w tym będzie? Nie? A tu...
Nie, nie.
Kurde, głupie kosze. Nawet w mące nie ma broni. No, każdy porządny obywatel ma broń w mące.
Przecież to nie Rosja.
No ej! To tam nie Rosja. Cze, wchodź, no, dzięki. No. Oh, co się dzieje?
Jemu się chyba spodobało spadanie stamtąd, wiesz? Jak nie patrzeć.
Chyba tak. Powiem ci, że chyba tak. Bo to wręcz aż dziwne. <laughs> Dobra, tu rozumiem do góry. Aha, i tu będzie znowu skakanko.
O.
I hope Farah is all right.
A gdzie woda?
You are spending way too much time looking after the girl.
Co ty masz z tą wodą?
Is this necessary?
Kolacji nie jadłam.
You sound upset.
No chyba, że tak.
Are you jealous?
No, to już wiesz, co mam z wodą.
Just focus on getting to the palace.
Zjedz.
Za późno.
Nie, to. Na jedzenie nigdy nie jest za późno.
Hm.
Doskoczę tam?
Z- zapiszę sobie to jako sentencję tygodnia, wiesz?
Spoko.
<laughs>
No tam jak najdzie głód, to jem. Co, mam sobie odmawiać?
No wiesz, przykładowo budzisz się o trzeciej w nocy głodny, to, to co wolisz, iść do jedzenia, czy przecierpieć i zasnąć znowu?
No nie no, bez przesady. Znaczy, raczej <laughs> zjeść.
A ja nie, ja już wolę zasnąć.
Znaczy nie, wiesz co, ja z reguły mam szklankę wody, ja się wodą dopycham. Idę spać.
No a jak ci się woda kończy i nie masz takiego ładnego źródełka obok łóżka?
To idę na dół po butelkę z wodą. <laughs> Albo po sok i ciasteczko.
Should I continue from here?
Ewentualnie.
<laughs> Ewentualnie. Um,
Um.
no i teraz nie wiem, czy kończyć, czy nie.
Zajrzyj tam tylko, zróbmy Polsat i możemy kończyć.
Tak, ja myślę, że to będzie do, bardzo dobre, bo nie, nie chcę, nie chcę wam przedłużać zbytnio. A widzę, że dzisiaj tak optymalnie w miarę jest czasowo.
Patrz, w kolejnym odcinku będzie rozwikłanie morderstwa pana, który spadł z drabiny i tu leży. <laughs>
Ale on ma ryj dziwny.
To też rozwikłamy, masz strzałę w dupie. To jest ważne.
Nawet dwie.
Ma strzały w dupie. Ma przebitą wątrobę, nerki. Jedną ma w szyi.
No to nerki to prawie jak odbyt.
Znowu super, zobacz, spójrz na tą drabinę, ona jest super, wiesz, prosta. A, bo może ktoś tą drabiną uderzył.
Właśnie się wygięło.
Słuchajcie, jeżeli macie jakieś wskazówki dla nas, jak można by rozwiązać tą zagadkę, ewentualnie co się z tym panem stało, piszcie w komentarzach. I cóż, my z Magdą...
I podajcie nawet jeszcze jego rozmiar stopy, bo zobacz, jak on ładnie tu wystawia. To na pewno ma znaczenie.
Tak, rozmiar stopy, nie wiem, może, może tam to nie.
Mhm. Nie, tego nie. <laughs>
<laughs> W każdym razie my wam na dzisiaj bardzo serdecznie dziękujemy. Jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Ze mną był Podmiot,
Madzia byłam.
byłem ja, Wojtek, i finiszujemy.
Pa, pa. Finiszujemy. A pan był dziewicą.
To męska dziewica była.
Też.
<laughs>
<laughs>
Chyba jakaś dziewica mu te strzały, <laughs> wiesz.
Ale wiesz, on taki dziwny i mówisz, że ryj ma dziwny, to to może kobieta poniekąd taka przekształcona na mężczyznę, jakiś transwestyt.
No właśnie nie wiem. Bo może z jakąś dziewicą chciał coś tam robić i mu <laughs> się odpłaciło.
I mu drabiną przywaliła. To była strong dziewica.
Tak też można.